Dzisiejszy film będzie bardzo nietypowy. Ja w mojej cukierni dzisiaj będę tylko pomocnikiem. W grudniu w kuchni Lidla przeprowadziliśmy konkurs na najlepszy świąteczny wypiek i to właśnie ta przemiła osóbka, Maja Fryczkowska, zwyciężyła w tym konkursie. I dzisiaj wspólnie przygotujemy ciasto, które zostało uznane za najlepsze. Maja, co to było?
Był to sernik waniliowy ze skórką pomarańczową. Taki świąteczny, typowo polski wypiek.
Maja, uczysz się?
Tak, uczę się w liceum, jestem w klasie maturalnej.
Wiem, że to nie jest szkoła gastronomiczna, taka typowa szkoła, w której możemy nauczyć się piec, gotować. Skąd w ogóle taka pasja u ciebie?
Myślę, że to się wszystko wzięło od mojej babci, ponieważ od małego próbowałam jej pomagać w kuchni, próbowałam jej asystować. Raz z większym sukcesem, raz z mniejszym. No i myślę, że to ona jest odpowiedzialna za mój talent.
Specjalność babci?
Drożdżowe ciasto.
Drożdżowe, tak samo jak i mojej. Maja, to zabieramy się do pracy. Najwyższy czas pokazać to ciasto, które zwyciężyło w konkursie. Najlepszy wypiek świąteczny, jaki został zgłoszony do konkursu w kuchni Lidla. Od czego zaczynamy?
Przesiewamy mąkę pszenną, 100 gramów,
Mąkę mamy przesianą. Teraz cukier puder, kakao, masło.
cukier puder.
Jakie masło dodajemy? Chłodne masło.
Tak, to jest właśnie bardzo ważne w cieście kruchym, żeby było schłodzone dobrze, żeby potem było kruche, żeby masło się nie stapiało. Dlatego je wyrabiamy nożem.
Maja, co dodajemy jeszcze? Co za sekretne składniki dałaś do tego ciasta?
Ekstrakt waniliowy to jest coś, co przygotowujemy sami w domu, dlatego że taki jest najlepszy.
Jak zrobiłaś ten ekstrakt? Bo to jest ten ekstrakt, który przywiozłaś ze sobą.
Tak. Więc zalewamy laski wanilii przepołowione rumem lub wódką i one się macerują przez kilka tygodni, kilka miesięcy. No i im starszy ekstrakt, tym jest smaczniejszy, bardziej aromatyczny.
Zobaczcie, jaki ma piękny kolor. My już robiliśmy ekstrakt waniliowy na kuchni Lidla. Także wiecie, jak to zrobić. Możecie tam podejrzeć. Maja, stosunkowo dużo kakao jest w tym przepisie. Czy chodziło tobie o to, żeby był taki bardzo intensywny smak czekolady?
Poza smakiem też zapach jest bardzo ważny przecież w jedzeniu. No i jak się piecze, to bardzo ładnie pachnie w domu. Także myślałam właśnie o tym, żeby było takie intensywnie czekoladowe ciasto przez dodanie kakao.
Dobrze. Ja teraz zagniotę. Postaram się zrobić to szybko. Co robimy dalej?
Zawijamy ciasto w folię spożywczą.
Ciasta kruchego staramy się nie wyrabiać za długo. Maja, to schowaj ciasto do lodówki. Na jaki czas chowamy do lodówki ciasto? Standardowo, czy masz jakiś tajemny czas?
Wiesz co, pół godziny, 45 minut myślę, że wystarczy.
Maja, co dalej?
Myślę, że weźmiemy się za skórkę pomarańczową, smażoną.
Jak przygotowujesz tą skórkę do twojego sernika?
Najpierw trzeba obrać skórkę z pomarańczy, trzeba uważać na to, żeby nie było białej części od spodu, ponieważ ona jest gorzka i to psuje cały efekt.
Ja widziałem przed nagraniem, Maja specjalnie wyparzała te pomarańcze. Dobrze, to Maja, ty obieraj pomarańcze, a ja je będę kroił, tak?
W kostkę drobną.
Drobną kostkę, okej. Co robimy później z nimi?
Później gotujemy syrop taki cukrowy z wody i z cukru. Poczekamy trochę, aż on zgęstnieje. I wrzucimy pokrojoną pomarańczę.
Czyli tak jakbyśmy smażyli na syropie, tak?
Tak, tak, tak.
Będzie to taki szybszy proces kandyzowania. Jak to było z tym konkursem? Zgłosiłaś się? Czy to ktoś cię namawiał do zgłoszenia do konkursu? Jak to było?
To było tak, że ja zobaczyłam reklamę konkursu na portalu społecznościowym i zdecydowałam się wziąć udział. Namawiał mnie bardzo mój chłopak. Ja nie byłam na początku przekonana do tego, bo jeszcze nigdy nic nie wygrałam. No ale okazało się, że dobrze, że zaryzykowałam, bo się to skończyło dla mnie bardzo fajnie. Wiesz, może jak ty się wziąłeś za krojenie skórki, to może ja już nastawię ten syrop cukrowy.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Wstaw syrop. Jedną z nagród, jaką wygrałaś, jest takie małe szkolenie, które bardziej pokaże tobie świat cukiernictwa, ale takiego bardziej profesjonalnego cukiernictwa. Jaki temat wybrałaś, powiedz?
Wybrałam czekoladę.
Ja z tego jestem bardzo zadowolony, bo czekolada jest akurat moim ulubionym tematem. Dobra, Maja, ja już mam skórkę gotową. Dobrze się spisałem? Tak?
Bardzo dobrze. Teraz ją mieszamy, żeby równomiernie syrop się rozprowadził.
Jak długo podsmażamy tą skórkę?
Myślę, że około 20 minut aż po prostu odparuje cała woda i zostanie sama skórka w cukrze. Już czuć taki charakterystyczny zapach pomarańczy w cukrze.
Jest bardzo ładna, złoto-pomarańczowa. Maja, co robimy dalej?
Myślę, że trzeba zająć się już ciastem.
Formę wykładamy w jakiś sposób papierem?
Papierem dno tortownicy.
Żeby troszeczkę przyczepić papier do pieczenia do foremki, użyjemy odrobinę masła. Ja to ciasto ugniatałem, tak? To myślę, że teraz resztę zrobisz ty.
Więc mam taki sposób, żeby to było wszystko łatwiej, szybciej. To zamykamy tortownicę. Trochę ciasto spłaszczamy. I po prostu palcami czy łyżką wygniatamy je tak, żeby było w miarę równomiernie i cienko rozłożone na dnie. I nakłuwamy ciasto widelcem, tak żeby się nie wybrzuszało w czasie pieczenia.
Ja nastawię piekarnik. Powiedz, na jaką temperaturę?
180 stopni z termobiegiem. Myślę, że już jest równomiernie nakłute.
To co, wstawiamy do piekarnika? Ile minut pieczesz spód?
No, trzeba uważać, żeby się nie przypalił, więc myślę, że zaczniemy od 18, można do 20 minut przedłużyć ten czas.
Starajmy się obserwować to i już w okresie 18 minut będziemy sprawdzać, tak? Co dalej, Maja?
Mamy twaróg tłusty, niezmielony, więc myślę, że możemy go zmielić, a w zasadzie potraktować malakserem.
Ja może się zajmę sprzętem ciężkim. O, wrzucimy cały. Zależy tobie na tym, żeby ta masa była naprawdę bardzo, bardzo gładka, tak? Jest ok? Dobra, twaróg mamy zmielony. Co dalej?
No, zaczynamy go ucierać z cukrem. Tak więc przekładamy twaróg z malaksera do miksera.
Maja, jak sobie rozmawialiśmy wcześniej, wspomniałaś o jednej bardzo ważnej rzeczy, której nie można zrobić przy robieniu tego sernika.
No to jest bardzo ważne, żeby właśnie tutaj przy okazji miksowania nie napowietrzyć za bardzo masy serowej, ponieważ mimo że sernik jest taki klasyczny, polski w smaku, to przygotowanie jest jednak trochę bardziej zamerykanizowane, ponieważ tak, zależy nam właśnie, żeby był taki zbity, kremowy, a nie suchy i puszysty, jak to są polskie serniki.
Taki cheesecake bardziej, nie? Zbity. W naszym przypadku prędkość 1, 2.
1, 2,
A później co? Jajka będą potrzebne, tak?
tak,
Dobra, to ja umyję jajka i odbiję. Ile jajek?
5.
5.
Jak już będzie ser połączony z cukrem, to zaczynamy wbijać jajka. Ser już jest wymieszany z cukrem, więc wyłączymy mikser, żeby go dalej nie napowietrzać, żeby nie dodawać bąbelków powietrza do masy. Możemy znowu włączyć mikser i dodajemy po jednym jajku. I po każdym jajku dodanym miksujemy chwilę masę. Teraz dodamy resztę składników, czyli przesianą mąkę ziemniaczaną, jedną łyżkę, tutaj już mamy odmierzoną, oraz opakowanie śmietanki 200 ml kremowej, czyli 30 albo 36%.
My użyjemy naszej. 30% może być? UHT?
I wlewamy całą. Dobrze, wszystko już jest połączone, więc teraz trzeba wyskrobać nasionka z laski wanilii. Płaską stroną noża zeskrobujemy wszystkie nasionka ze strączka.
Co dalej?
No, miksujemy to już do końca razem z nasionkami. I wylewamy masę na spód.
Całą, tak?
Tak, całą. Skórkę dajemy na wierzch sernika, żeby się nie zapadła za bardzo w masę. Można ją później na samym końcu lekko wmieszać do środka.
Trochę skórki zostawiamy, żeby później posypać go z wierzchu, jak już będzie gotowy. I możesz trochę wymieszać.
Żeby się utopiło trochę. Dobra. Maja, pieczemy też troszeczkę inaczej. To nie jest do końca tak pieczony sernik jak nasz polski.
Tak, to jest kolejna właśnie taka amerykańska metoda pieczenia sernika, czyli pieczemy go w kąpieli wodnej, po to, żeby był taki kremowy, mazisty, żeby się nie wysuszył. Dlatego też pieczemy go bez termoobiegu, który wysusza ciasta. Dlatego gotujemy wrzątek i wylewamy wrzątek do żaroodpornego naczynia i wstawimy je do piekarnika właśnie z wrzącą wodą, już nagrzanego. Teraz już możemy wstawić sernik do piekarnika. Z sernikiem jest taka sprawa, że trzeba go obserwować, jego wierzch, bo jeśli sernik się zetnie na brzegach, to znaczy, że już jest gotowy, może się lekko trząść, ale jest tak czy inaczej upieczony, więc trzeba go obserwować. Myślę, że po 60 minutach sprawdzimy, co się będzie z nim działo.
Maja, czas pieczenia już dobiegł końca.
Wyłączamy piekarnik i uchylamy drzwiczki.
Niech odparowuje. Pół godzinki.
W tym czasie możemy zrobić już polewę.
Co potrzebujesz do polewy?
100 gramów czekolady mamy gorzkiej, plus 100 ml śmietanki.
Rozpuszczasz czekoladę, czy zagotowujemy śmietanę i do gorącej dodajemy?
Myślę, że będzie łatwiej zagotować śmietanę i dodać czekoladę po prostu.
Dobra. Czyli 100 ml, połowę opakowania. Śmietana już się nam gotuje.
Ok, w takim razie wrzucamy czekoladę do śmietany.
Mieszasz od razu, czy czekasz, aż temperatura...
Nie, nie, czekamy, aż się sama rozpuści.
Super.
No, czekolada już się rozpuściła.
Łyżka miękkiego masła spowoduje to, że polewa będzie taka bardziej aksamitna, nie będzie taka twarda i będzie miała bardzo ładny połysk. Polewę mamy gotową. Mówiłaś, że ten sernik długo, długo musi stygnąć i czekać. Jak ty to robisz w praktyce?
Jeśli sernik już ostygnie w temperaturze pokojowej, to wstawiamy go do lodówki na jakieś 4-6 godzin. Można też zrobić tak, że zrobimy go wieczorem, upieczemy go i wstawimy wieczorem do lodówki, a rano wyjmiemy już sernik schłodzony, gotowy do ozdobienia.
No tak by było chyba najlepiej zrobić go wieczorem i przez noc on dojdzie sobie w lodówce. Polewę w takim przypadku możemy przygotować od razu rano, ale też nic się nie stanie, bo polewę wystarczy odrobinkę podgrzać i znowu jest gotowa do pracy. Także co, Maja? Mamy teraz dużo czasu. Możemy sobie znowu odpocząć.
Myślę, że sernik już wystygł, więc możemy go wyciągnąć z lodówki.
Najlepsze zadanie, jakie zawsze jest przy ciastach.
Dekoracja. Więc bierzemy polewę, polewamy nią sernik, rozkładamy ją równo i przez to, że sernik jest zimny, to polewa szybko się ścina i robi się już twardsza, nie jest taka, nie jest taka lejąca.
Ale taka bardzo fajna, smarowna, nie?
Okej, myślę, że wystarczy. Polewa lekko zastygła. Zaznaczymy porcję, to też jest element dekoracji takim długim nożem.
No, porządne porcje, tylko dla 8 osób.
Sypiemy dużo skórki, około 100-150 gramów, żeby jeszcze podkreślić
150 gram to będzie chyba gramów za dużo, ale jak ktoś lubi.
ten smak. Jak kto lubi.
Jak dla mnie wygląda rewelacyjnie. A ty jesteś zadowolona z tej pracy?
Tak, myślę, że jest naprawdę wyjątkowo udany. Mam nadzieję, że będzie równie smaczny.
O, jaki ładny. Wilgotny, pachnący, z dużą ilością czekolady i dużo pomarańczy. Poezja smaku. Naprawdę dobry wybór. Maja, tym sernikiem udowodniłaś to, że naprawdę wybraliśmy najlepsze ciasto, jakie można było. Dziękuję ci bardzo i namawiam, spróbujcie zrobić sami, bo to jest naprawdę świetny przepis, którego warto spróbować.
Dziękuję Ci również bardzo.